W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest i który był, i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Spotykamy się w Chimbote, w ośrodku domu rekolekcyjnym Paz y Bien, na szczególnej uroczystości, kiedy chcemy po raz pierwszy odprawić mszę świętą w kaplicy, która jest dedykowana naszym męczennikom z Pariacoto, błogosławionemu Michałowi i błogosławionemu Zbigniewowi. Jest to pierwsza Eucharystia w tym nowo wybudowanym kościele, który teraz chcemy poświęcić. Pokornie prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił tę wodę, którą będziemy pokropieni na pamiątkę naszego chrztu, wodę, którą użyjemy do pobłogosławienia tego kościoła. Niech Bóg nam błogosławi, abyśmy byli wierni Duchowi Świętemu, którego otrzymaliśmy. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chcesz, aby przez wodę, która podtrzymuje życie i służy do oczyszczenia, także nasze dusze zostały oczyszczone i otrzymały zadatek życia wiecznego. Prosimy Cię, pobłogosław tę wodę, którą będziemy pokropieni w dniu Twoim, Panie, w którym odnów nas źródło swojej łaski i broń od wszelkiego zła nasze dusze i ciała, abyśmy mogli zbliżyć się do Ciebie z czystym sercem i otrzymać Twoje zbawienie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Teraz nastąpi modlitwa błogosławieństwa tego domu, tej świątyni, którą dedykujemy naszym męczennikom z Pariacoto, błogosławionemu Michałowi Tomaszkowi i błogosławionemu Zbigniewowi Strzałkowskiemu. Bóg Ojciec Miłosierdzia, niech będzie zawsze obecny w tym domu modlitwy, a łaska Ducha Świętego niech oczyści żywą świątynię, którą my jesteśmy. Amen.
Amen.
Tę Eucharystię chcę ofiarować w intencji wszystkich, którzy przyczynili się do budowy tej świątyni. Modlę się <clears throat> za tych, którzy byli odpowiedzialni za tę budowę, za ojca Grzegorza w sposób szczególny, który tę budowę nadzorował i był za nią odpowiedzialny aż do tej chwili. Modlę się za wszystkich, którzy składali różne ofiary na budowę tej świątyni. Tą modlitwą chcę ogarnąć wszystkich budowniczych. Wszystkich składam na tym ołtarzu, prosząc Boga, aby każdemu pobłogosławił, aby każdego miał w swojej opiece. W sposób szczególny za wstawiennictwem błogosławionych męczenników z Pariacoto. Uczestniczymy w bardzo historycznym wydarzeniu. Takim wydarzeniu, które nie miało do tej pory Bez precedensu. Otóż poświęciliśmy świątynię dedykowaną naszym braciom męczennikom, błogosławionemu Zbigniewowi Strzałkowskiemu i błogosławionemu Michałowi Tomaszkowi, męczennikom z Pariacoto. Dlaczego mówię, że jest to historyczne wydarzenie? Otóż dlatego, że jest to pierwsza świątynia w świecie, tak myślę, dedykowana właśnie naszym braciom męczennikom z Pariacoto. Pierwsza świątynia, która została wybudowana w tym celu, aby właśnie dedykować ją tym męczennikom, którzy w Pariacoto, w Andach oddali swoje życie. Niedaleko stąd. Ten ośrodek ma gromadzić ludzi na modlitwę, ma gromadzić ludzi na rekolekcje, a ta świątynia w tym ośrodku Paz y Bien w Chimbote ma szczególne znaczenie. Ona tutaj ma również i przypominać o krwi, która została przelana za Chrystusa w Andach, nieopodal tego ośrodka. I dzisiaj sprawujemy po raz pierwszy tutaj, w tym kościele, Eucharystię. Dziękujemy za taką piękną inicjatywę, która się zrodziła w sercu naszych braci. Dziękuję ojcu Grzegorzowi za to, że tę inicjatywę tutaj zrealizował, za pracę wykonaną w tym miejscu, bo rzeczywiście jest to piękna świątynia. Niech tutaj z tego miejsca rozbrzmiewa chwała Boża. Niech będzie ukazywany wzór naszych braci męczenników jako obrońców wiary, jako świadków Jezusa Chrystusa. Dedykujemy tę świątynię, poświęcamy ją, oddajemy ją Bogu na Jego chwałę, po to, żeby właśnie tutaj w tym miejscu to Słowo Boże było głoszone. Żeby to Słowo Boże, które nasi bracia męczennicy z Pariacoto głosili w tym kościele peruwiańskim, w Andach, aby tutaj rozbrzmiewało, aby ta ich misja w tym miejscu była kontynuowana. Wychodzimy z czasu rozeznawania, z czasu zmagania się o realizacji, w realizacji tego miejsca, zmagania się z różnego rodzaju trudnościami.
Przychodzi czas, kiedy czas na głoszenie słowa. Na to, aby tutaj w tym miejscu to słowo rozbrzmiewało, aby docierało, aby <clears throat> powoływało również uczniów. Niech tutaj stąd rozbrzmiewa Słowo Boże. Niech tutaj to Słowo Boże będzie głoszone na całą okolicę. W duchu i ze szczególnym orędownictwem naszych braci męczenników z Pariacoto. Amen. Drodzy bracia, oddaliśmy tę świątynię na własność Bogu. Odprawiliśmy pierwszą Eucharystię w tym miejscu. Wierzę, że chwała Boża zamieszkała w tym miejscu z chwilą odprawienia tej Eucharystii. Wierzę, że ta chwała Boża tutaj będzie przebywać, że tutaj każdy, kto będzie modlił się, będzie tej chwały Bożej doświadczał, obecności Boga za wstawiennictwem naszych braci męczenników. Ponieważ tę świątynię oddaliśmy Bogu w dniu takim szczególnym, dniu, kiedy w całym Kościele obchodzimy niedzielę Słowa Bożego. Wierzę, że to Słowo tutaj będzie zgłębiane, że tutaj to Słowo będzie przyjmowane do serca każdego, który je będzie słyszał, i tutaj to Słowo będzie proklamowane, rozgłaszane na cały świat, na całą okolicę. Wierzę też, że to Słowo będzie zasiewać wiarę, że będzie zasiewać miłość, że będzie pogłębiać również i nadzieję. Wierzę, że to wszystko będzie się tu działo pod szczególnym orędownictwem i wstawiennictwem naszych braci męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Tak naprawdę budowa świątyni jest wielką łaską, której doświadczyliśmy, której doświadczył ojciec Grzegorz, cała wspólnota Franciszkanów w Peru. To jest szczególna łaska, której Bóg nam udzielił, że dzisiaj możemy tutaj w tym miejscu być i odprawiać Eucharystię. Pierwszą Eucharystię w tym kościele dedykowanym naszym braciom męczennikom. To jest również szczególna łaska, którą Bóg wyświadczył tym, którzy mogli w jakikolwiek sposób przyczynić się do budowy tej świątyni. Bo Te wszystkie fundusze, które zostały zgromadzone na ten cel, to są fundusze, które tutaj będą przypominać Bogu o ofiarodawcach. Każda złotówka, każdy grosik złożony na budowę tej świątyni tutaj w tym miejscu będzie przypominał Bogu o ofiarodawcach. I to jest też i szczególna łaska wyświadczona tym, którzy mogli przyczynić się do budowy tej świątyni. I o nich nieustannie tutaj będziemy pamiętać w naszych modlitwach. Drodzy bracia, niech ta łaska, której doświadczyliśmy, łaska odprawienia tej Eucharystii, będzie też i czymś, za co Bogu dziękujemy nieustannie w naszym życiu i o czym pamiętamy. Zawierzmy również i to miejsce szczególnej opiece świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Błogosławiony Zbigniewie Strzałkowski, Błogosławiony Michale Tomaszku,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Franciszku, bądź pozdrowiony, Ciebie Ojczyzna chwałą swą zowie, Ciebie za Ojca, czcząszy zakony, za cud zwierciadło mają synowie. Tyś droga prawa, wzór obyczaju, prowadź niewoli ciała swe dzieci do upragnionych niebiańskich krajów, gdzie światłość Boża na wieki świeci.